Kwiecień, choć jeszcze w zimowej szacie, to jednak w Gdyni już zrobiło się gorąco. Wszystko za sprawą premiery nowego Mercedesa CLA w BMG Bogdan Goworowski. A było na co popatrzeć. W końcu to najbardziej wyczekiwany ostatnio model małego sportowego atlety.
Obecnie jeden z najbardziej opływowych samochodów seryjnie produkowanych. Najnowszy model Mercedes-Benz CLA, bardzo dynamiczne auto. Najnowszy model czterodrzwiowego coupé. Tak naprawdę chcielibyśmy, żeby to był samochód dla zupełnie nowego klienta. Kierujemy tą ofertę dla klientów, których chcemy pozyskać z rynku. Na pewno jest to samochód, który będziemy chcieli, aby mogły nabywać młode rodziny, młode osoby, żeby tak naprawdę był to ich pierwszy Mercedes.
Maska z dodatkowymi przetłoczeniami, osłona chłodnicy o diamentowym wzorze i przedni zderzak z szerokimi wlotami powietrza nadają CLA wyjątkową pewność siebie.
Samochód, który mamy już od 122 koni, a największa moc to jest 360 koni. Także fantastyczne doznania. Po raz pierwszy w tak małym samochodzie również dostępny napęd na 4 koła. Auto o nietuzinkowej linii, o fantastycznym wykonaniu, o naprawdę bardzo nowoczesnych rozwiązaniach technicznych. Myślę, że warte grzechu.
CLA ma drapieżny design i wszystko wskazuje na to, że namiesza na rynku sportowych samochodów premium.